Jak oceniasz, co się stanie mhm. z Rzeczpospolitą, kiedy Hajdarowicz zamknie również dostęp do tego typu um, archiwum?
Mm.
Bo to jest nieprawdopodobne, tak?
No ja byłem wredny, bo napisałem też na moim blogu, tak, o, o tej sprawie.
Czytam, wiem, wiem.
No, kto zna trochę tam tą strukturę płac tej Rzepie, ja tam do końca nie znam jej, ale gdzieś tam ludzie ćwierkają.
Mhm.
Na przykład tam ci ludzie, którzy opinie wydają, to oni strasznie dużo zarabiają pieniędzy. Na przykład PiS powinien odejść albo PiS powinien wrócić, nie?
Ciekawe.
A trochę mniej dostają ci ludzie, którzy piszą te takie cholernie ważne poradniki, jak prowadzić firmę, tak, i być bogatym.
Normalne, potrzebne. Mhm. Żółte strony i tak dalej. Mhm.
Tak, no i nagle się okaże, i to się na pewno okaże w sieci, że dużo ludzi jest gotowych zapłacić za to, jak prowadzić firmę i mieć tam trzy procent podatku mniej, ale nikt nie zapłaci za kolejną opinię PiS y, niech wróci do władzy i w Smoleńsku strzelali, bo to jest na Salon dwadzieścia cztery i dużo śmieszniejsze na dodatek i za darmo, dużo śmieszniejsze przede wszystkim, tak?
Mhm. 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 I za darmo, dokładnie.
I, a, a jeżeli chcemy czegoś agresywniejszego, to jest w polityce kropka p l i tam już idą bez w ogóle, bez masła, więc jeżeli Hajdarowicz zetnie ten cały taki opiniotwórczy nawis i zostawi bardzo, powiedziałbym, taką demand mediową gazetę, same praktyczne rzeczy, pięć złotych, jesteś przedsiębiorcą, musisz kupić, to, to fajny projekt, uda się.
I, i w wielu odmianach, tam można sobie tak. Tak. Mhm. Mhm.
Dużo bardziej niż Przekrój, bo Przekrój to jest taki bardziej rozrywkowe treści.
Mhm. Nie, już nie wiadomo co. To jest...
To są treści takie, kiedyś jakaś marka, trochę rozrywkowe, właściwie nie wiem, czemu miałbym za to płacić.
Mhm. Ja kupuję z przyzwyczajenia, powiem szczerze, że ostatnio złapałem się na tym, że nastawiłem czajnik, robiłem herbatę, stwierdziłem, że przejrzę tylko i okazało się, że przejrzałem całe pismo, dokładnie przeczytałem je, bo w sensie zeskanowałem, nie było nic ciekawego, zamknąłem, stwierdziłem, to kosztowało tam właśnie ileś złotych, bardzo, bardzo niewielka ilość treści.
Rzecz, tak, Rzeczpospolita moim zdaniem jak najbardziej ma to szansę się udać.
Mhm.
Um, e, nie za bardzo się znam na tym, co tam jest tej, na tych kolorowych stronach, ale za każdym razem jak to widzę, to sobie myślę, wow, to jest jakiś wielki, nieodkryty świat, który na pewno coś dla każdego, dla, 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 jakiego, dla jakiejś niszy jest istotny dla jakiejś grupy przedsiębiorców i dla każdego może być przydatny, jeżeli prowadzi tego typu działalność.
Mhm. Nie, eksperckie, eksperckie. Mhm.
To są, że, że nie, tak, oprócz tych podatkowych rzeczy, to też pewnie z jakichś konkretnych branż, co tam w metalurgii, panie.
Jak rozliczyć tam wyjazd taki, śmaki, owaki.
Tak.
Mhm.
Myślę, że to się może udać, no.
No, question and answer są bardzo popularny serwis cały czas w internecie, tak?
Tak, tak, ale to jest, to jest nie tylko Q and A, ale też jest wiedza na najwyższym poziomie, bo ktoś sobie, ktoś poświęcał czas, żeby, żeby zinterpretować jakiś przepis i potem z niego um, wyjąć, e, i, tak, na przykład, tak, i, i konkretną poradę.
Mhm. Eksperckie. Mhm. Mhm. Znaczy dać jego jakąś tam, tak, prawne uzasadnienie. Mhm.
To jest też, co robi i na czym urósł Dziennik Gazeta Prawna, tak?
Mhm.
Niedoceniana, e, czasem była lekko wyśmiewana gazeta, która świetnie robi to, właściwie tylko to. Cięte są wszystkie, nazwałbym e, brzydko właśnie, rozmawialiśmy o Zygmuncie Solorzu, takie pierdalasy, które ile to, ile to zarabia, co?
Mhm. Treści takie...
Ile ten internet zarabia, tylko tyle to nie warto, tak?
Mhm.
No to trochę to tam było, ta kul-, tam dodatek kultura był, tak? No i fajna kultura, lubię też kulturę, kibicuję kulturze, ale ile, ona, ile ta kultura?
No tak, a powierzchowna kultura. <laughs>
Mniej niż ten dodatek, no to nie ma kultury.
Mhm.
Przejechaliśmy się po Hajdarowiczu, to jeszcze przejedźmy się na koniec po Tomaszu Lisie, a właściwie jego projekcie. Jest ktoś w stanie zrobić, wpuszczając dobre treści premium, wyważone, takie, które wiadomo, że będą wychodziły z fajnego źródła, które nie jest takim pieniackim właśnie, nie wiem, coś w stylu właśnie jakichś bardzo takich krzykliwych blogerów, szczególnie politycznych, zarobić na tym pieniądze i wokół tego wytworzyć taką społeczność, żeby ten projekt miał rację bytu ekonomicznego.
Mhm. Więc tak jak, jak napisałem, ja sam bym tego nie zrobił, jestem pesymistą, bo widzę, z czego chcą się i się rozliczają polscy reklamodawcy.
Mhm. Mhm.
Tak?
Mhm.
Jaki macie C P M, ile tam będzie C T R-ków.
Mhm.
Takie, powiedziałbym, najprostsze, niezbyt mądre, ale też niezbyt mądre czasem współczynniki, tak?
Down to earth. Ściągnij spodnie i pokaż mi, tak?
Ale one są czasem są niezbyt mądre, tak?
Mhm. Mhm.
Papier się nie klika, a jednak te reklamy działają. Tele-, telewizja się nie klika, a działa, nie?
Się sprzedają, tak? I klika. Outdoor się nie klika, tak?
Więc tutaj jakoś, no, myślę, że reklamodawcy, znowu wrócę do tego I B M-a, mądrzejsze reklamy działają lepiej, tak?
Mhm.
Ludzie, którzy oglądają, naprawdę to tak działa. Jeżeli kupujecie reklamy, to tak działa. Mądrzejsze reklamy działają, tylko trzeba nad nimi myśleć trochę. Um, więc jeżeli oni to zrobią, i rzeczywiście to będzie na wysokim poziomie, będzie fajne, nie wątpię, że będzie piękne, bo znam ludzi, którzy za tym stoją, Adam Plona i kilka innych osób od strony technicznej, Kuba Zieliński.
Mhm.
Miałem doświadczenie, miałem bardzo dobre serwisy technologicznie, fajne.
Mhm.
Um, I reklamodawcy to kupią, to znaczy oni stwierdzą, no dobra, to jest mały serwis, tam nie wiem, czterdzieści razy mniejszy niż gazeta kropka p l, ale wygląda dobrze, dostaje unikalny produkt reklamowy, oni tam mówią o tym wprost, że tam pewnie nie będzie zwykłych kampanii zasięgowo-odsłonowych, tylko będzie jakiś branded content, mocne zintegrowanie reklamy z treściami.
Ale stoi za nim Tomasz Lis, tak? Mhm. Tylko jakieś takie... Jasne.
Ktoś za to zapłaci dużo, premium, czyli nie będzie na C P M-y, te najpopularniejsze tam jest, tak.
Mhm. Tylko zapłaci jakiś flat fee miesięcznie, pięćdziesiąt tysięcy, będzie miał...
Na, na C P M-y by wyszło, że to jest jakoś wow, fortunę warte, absurdalna kwota i to się uda, to ja tylko będę mówił super, extra, bo co to oznacza, że ja i moi koledzy więcej zarobimy, bo zrobimy zaraz dokładnie to samo, lepiej i, i, i będziemy takich serwisów robić więcej i będziemy mieli większy zasięg, tak?
Absurdalna. Aha. Mhm. Powtórzycie. Mhm. Mhm.
I
Czyli należy trzymać kciuki za Tomasza Lisa nie dlatego, że on stworzy jakąś nową formę dziennikarstwa, tylko być może przekona tych za własne pieniądze lub pieniądze swoich inwestorów, bo on nie będzie de facto tam żadnym.
tak. Zdecydowanie warto za niego trzymać kciuki, bo pod tym, co on powiedział, praktycznie się mogę podpisać.
Mhm. Mhm.
Diagnoza jest słuszna z punktu widzenia odbiorcy. Tak, portale często mają przekłamane tytuły i niefajne.
Mhm.
Tak, często jest overpromise, to znaczy klikam goła Kasia Cichopek i jest goła Kasia Cichopek w serialu, przykryta ręcznikiem, nie?
Ale...
Prawie. I to tak jest trochę, tak?
Mhm.
To trochę tak jest, że jeżeli chodzi o to, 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 to że na początku rozmawialiśmy o tak zwane twarde dziennikarstwo, czyli dane faktograficzne, słabo jest w internecie, bo po prostu na to nie ma czasu.
Mhm.
To jest raczej...
Ale też ludzie nie, chyba nie mają czasu trochę na czytanie tego typu Nie w tym momencie, tak?
Ale to Mnie to nie obchodzi, że oni nie mają czasu. Ja bym chciał, żeby takie medium było, które to robi i ludzie to czytają z zainteresowaniem, tak? I więc jeżeli to się uda, to to jest ważne po prostu.
Czy idealista? Pomimo pracy w portalu jesteś idealistą nadal, jeżeli chodzi o użytkowników.
Znaczy, znaczy trzeba oddzielić pracę od idealizmu. Praca jest, muszę wykonywać jak najlepiej. Moje serwisy muszą zarabiać kupę kasy, ale chciałbym, żeby było pięknie, żeby można było tylko o ważnych rzeczach tworzyć treść.
Mhm. Czyli
Niestety czasem jest tak, że to nie jest zbieżne.
jak mówią wszystkie kandydatki na Miss Pokój na świecie.